Dzień dobry Państwu. Przy mikrofonie i przy komputerze Daniel Jamros. Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do krótkiej prezentacji, która wprowadzi Was w tajniki tworzenia prezentacji, prostych prezentacji zaznaczam, na potrzeby filmów YouTube. Mogą te prezentacje też być wykorzystane, jeśli będziemy wykonywać swoje czynności zawodowe jako sprzedawcy, agenci ubezpieczeniowi, doradcy finansowi lub jakakolwiek inna forma sprzedaży. I wtedy możemy, ale o tym oczywiście powiem za chwilę. Żeby stworzyć taką prostą prezentację, posłużyłem się dzisiaj programem albo jedną z części oprogramowania pakietu OpenOffice. Na ekranie widzimy dokument, który się zachował, że tak powiem, z poprzedniego filmu. Zrobiłem tutaj trzystronicowy, najzwyklejszy tekstowy dokument w OpenOffice Writer to się chyba powinno mówić. Więc w mojej duszy drzemie taki chochlik wesoły, czasami przekorny i dlatego zamieściłem tutaj te dwa takie hasła: kocham Cię, subskrybuj mój kanał. A na drugiej stronie zamieściłem jeden fotkę z postów. Nie będę się rozwodził tutaj nad tymi, będzie to można zobaczyć potem w dalszej części filmiku. To jest trzecia strona. Ten dokumencik, tą prezentację zapisałem oczywiście w formie ODT, a potem wyeksportowałem jako dokument PDF. Chciałbym Państwu tutaj jeszcze zwrócić na chwileczkę uwagę, żebyśmy się, poznając programy, nie śpieszyli, ponieważ twórcy programów internetowych Wymyślili wspaniałą taką pomoc, pierwszą pomoc, że tak powiem, doraźną, która jest w postaci chmurek. Po najechaniu na jakąś ikonkę danego oprogramowania, jest to również w takich tych tańszych, czy nawet darmowych, a Open Office pakiet do takich należy i mamy zawsze tutaj jakąś podpowiedź. A więc jeśli utkniemy w sytuacji, kiedy nie wiemy, co dalej, to oczywiście możemy czytać pliki pomocy, możemy szukać w internecie, ale w trakcie naszej pracy obserwujmy, co nam tutaj pisze. Nie śpieszmy się na początku. I skoro już żeśmy oczywiście ta prezentacja, którą ja wam przedstawię, nie będzie jakiś tam mieć w sobie bajerów. Chodzi o przedstawienie pewnej zasady zaprezentowania treści. Ta treść ma być, to znaczy te obrazy prezentacji mają być wprowadzeniem do rozmowy. Jak wiemy, każdy obraz, według, tak jak mówi chińskie przysłowie, mówi więcej niż 1000 słów. Dlatego też, jeśli przygotowaliśmy tą prezentację, ja tutaj posłużę się zaledwie trzema, że tak powiem, aspektami. Starałem się zrobić nagłówki, które budzą, no, co najmniej ciekawość. Subskrybuj kanał, no okej, to nie jest taki doskonały nagłówek. Wprowadziłem kontrowersyjne zdjęcie, które przykuje uwagę. No i oczywiście, żeby pokazać, że ten dokument, że ta forma prezentacji działa. Przejdziemy teraz do kolejnego programu, który będzie nam niezbędny. To znaczy on będzie za uwieńczeniem, że tak powiem, naszego przygotowania prezentacji. Zwróćmy uwagę tutaj na kilka rzeczy. Ponownie powtórzę się. Ja mam tutaj niestety niemiecki program i nie mogę Wam tutaj podpowiedzieć. Mam niemiecki system, no jest to mała taka teraz, jest to małe zaskoczenie dla mnie, będę go musiał zmienić, zdeinstalować i wprowadzić polską wersję, która na pewno mi się przyda w następnych filmach. I ten film już teraz nie będzie do końca taki udany. W każdym bądź razie, po najechaniu na kolejne ikonki, niemniej jednak bez znajomości niemieckiego, możecie, proszę Państwa, tutaj i tak ten filmik zrozumieć, jeśli poznacie podstawowe zasady lub uznacie, bo myślę, że w większej części je znacie, uznacie podstawowe zasady Jak tworzyć tę prezentację? Prezentacja nie musi być najwyższym kunsztem sztuki graficznej. Nie musi być robiona w nie wiadomo jakim oprogramowaniu za ile tysięcy złotych czy dolarów. Prezentacja ma być wymowna i to jest cała sztuka. I teraz, proszę Państwa, zwróćmy uwagę tutaj na tą część. Mamy tutaj plus, minus. Plus mówi nam o tym, że przenosimy się, przepraszam, plus wchodzi, to jest powiększenie. No to już jest mała gafa. Mamy tutaj pewien obszar ekranu. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Inaczej być może zapomniałbym o tym powiedzieć. Mamy pewien obszar ekranu, który możemy powiększać lub pomniejszać. Możemy wpisać na przykład naszą wartość 128, czyli możemy dopasować do rozdzielczości naszego monitora wielkość obrazu. Ważnym jest, żeby jednak nasza prezentacja zachowała odpowiednią wielkość. Wielu ludzi mających problemy ze wzrokiem skorzysta z opcji pełnoobrazowej waszych filmów. Więc jeśli powiększycie, w tym momencie nam to tutaj ucieknie troszkę poza wymiar, który ja przewidziałem do sfilmowania, ale byłby to w moim przypadku optymalny wymiar obrazu i wtedy możemy oczywiście tworzyć widzialne prezentacje. Kolejną rzeczą, o której przedtem już chciałem powiedzieć, ale się zagalopowałem, jest to, że program Adobe Reader ma licznik, że tak powiem, stron. I my możemy ten licznik czy też nawigować przesuwaniem stron za pomocą tych strzałek, strzałka, która jest w tym momencie nieaktywna, do góry i na dół. Pojawiliśmy się, kochani, na następnej stronie. Potem, klikając strzałkę w trakcie prezentacji, możemy się przenieść. Być może będziemy potrzebować Spójrzcie, uruchomiłem teraz, wciskając lewy klawisz, zaznaczyłem ten tekst. Oznacza to, że ja w to miejsce mogę klawiaturą wprowadzić numer strony. Wprowadzam jedynkę, przyciskam klawisz Enter, wchodzimy automatycznie. Możemy stworzyć prezentację, która będzie miała na przykład 80 stron. W tym momencie zapamiętać to wszystko, tak jak ja to teraz robię, między jedną a trzecią, to musiałbym dużo masła jeść, żeby zapomnieć, żeby się pomylić. Wtedy możemy sobie przygotować taką ściągę, taki mały konspekt, plan konspekt i wtedy możemy sobie nawigować według naszych potrzeb. Możemy teraz, żeby udać się do strony trzeciej, przycisnąć strzałkę, powrót lub też najzwyczajniej, przypominam, klawisz lewy naszej myszki przyciśnięty i wtedy pociągamy, ciągniemy w lewo, w prawo, to nie ma znaczenia. I wtedy, kiedy liczba czy też numer strony jest zaznaczona na niebiesko, wciskamy żądany numer, a potem klawisz Enter. I to jest, proszę Państwa, cała tajemnica. Oczywiście, co na tych stronach prezentacji się pojawi, zależy od nas, jak daleko radzimy sobie z danym programem, gdzie przygotujemy ten tekst. Będzie to może Word, będzie to Writer czy Writer z OpenOffice. Możemy też, nie mam tego w tym momencie przygotowane, być może będzie to temat na któregoś tam z następnych filmów. Jeśli to będą, załóżmy, rzeczy dotyczące typowo grafiki, możemy te nasze treści przygotować jako typowe grafiki, czyli gdybym tutaj był aktywnym jakimś tam bojownikiem o wolność, demokrację, to mógłbym sobie tutaj stworzyć pewną ilość obrazów, które omawiałbym po kolei. Fakt pozostaje jednym, że możemy to zrobić w prosty sposób. Nie musimy uczyć się programów, które są skomplikowane. Naturalnie, gdyby powiedział, gdyby ta strona w którymś momencie zamiast teraz zaznaczyć ją, żeby była bardziej widoczna, nagłówek, gdyby ona nam się pojawiała w jakiś sposób fantastyczny, tak jak to widać w telewizji, albo na bardziej dojrzałych prezentacjach niż te. Gdyby ten obrazek wpłynął w jakiś tam sposób bajeczny, fajnie to wygląda. Ale kochani, jeśli ktoś będzie zainteresowany waszym produktem, co jest bardzo ważne, wtedy bez względu na to, jak wygląda wasza strona internetowa, jak wygląda wasza filmowa prezentacja, i tak zostanie waszym klientem, zostanie waszym odbiorcą, ponieważ nikt nie wchodzi na film, czy nie uruchamia filmu, czy nie uruchamia waszej prezentacji, nie czyta waszej jakiejś tam ulotki, czy czegokolwiek po to, żeby się animować waszą, czy też podniecać waszym kunsztem grafika, czy też speca od reklamy, tylko przychodzi na waszą stronę, uruchamia wasz film na YouTube po to, żeby się czegoś dowiedzieć, żeby zaspokoić swoje potrzeby. Ja przeoczyłem to, przygotując tą prezentację, ale to powinno w tym momencie znaleźć się na ostatniej stronie. Niestety pojawił się tylko nagłówek subskrybuj mój kanał. Obiecuję Wam, że będę teraz w tych następnych dniach, w czasie, który stoi przed nami, tworzył kolejne filmy, które pozwolą Wam ułatwić, nauczyć się, jak łatwiej, jak spokojniej sobie radzić z życiem, poruszać się w internecie, rozwiązywać Wasze problemy. Dlatego też mam nadzieję, że ten filmik wniósł pewne wartości do Waszego życia, że położył podwaliny na to, żeby się uczyć, bo to jest podstawa. Dzisiaj mamy 3 października 2014, 16 października skończę 58 lat. Zacząłem się uczyć komputera 20 lat temu, ale ta nauka nie była taką jak dzisiaj. Kiedy osiągnąłem pewną dojrzałość, ta nauka była tak, jakbyśmy się wspinali po schodach na szczyt wieżowca. Musimy przejść pewien stopień zaawansowania, żeby zrozumieć następny. Żeby zrobić następny krok, musieliśmy zrobić poprzedni. I tak wygląda mniej więcej nasze życie. Czy to będzie dotyczyć prezentacji w internecie, czy też będzie dotyczyć życia poza wirtualnym naszym poruszaniem się. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę dużo sukcesów. Do zobaczenia i usłyszenia w następnym filmie.